Czarne Lambo, Marlon Brando, bo w nim lecę jak Superman. Zwijam na noc, rucham w gardło i odsyłam ją Uberem. Znów ma problem wypłacić siano, bank nie ma tyle, ile chce. Wydzierany tak jak Chicano, a na bilecie business class. Wstaję rano, saldo konta, zarobiłem bańkę przez sen. Dzwoni znów, że się łapać chce, z koleżanką jest, więc dziś zrobię dwie. Zaprasza, żebym szedł bez gumy, ale baby, co to, to nie. Co to, to nie. Diamenty na szyi, kurwo, tańczą mi baciatę. Diamenty na szyi, kurwo, tańczą mi baciatę. Twoje auto, mordo, warte mniej niż mój nadgarstek. Na prawej mam AP, a na lewej Billy Patek. Diamenty na szyi, kurwo, tańczą mi baciatę. Diamenty na szyi, kurwo, tańczą mi baciatę. Twoje auto, mordo, warte mniej niż mój nadgarstek. Na prawej mam AP, a na lewej Billy Patek. Nadgarstek cały w ajsie, jak boisko do hokeja. Na karku taniec świateł, kiedy wchodzę do pomieszczenia. Moja aura, rockstar, za pasem heavy metal. Jak trzeba, zapłacę i po prostu ciebie nie ma. Nie gadam z nikim, poza adwokatem. Łapówki płacę, jakbym płacił podatek. Bratem łamię chleb tak jak opłatek, a dłonie to jedyne, na co zakładam lateks. Bratem łamię chleb tak jak opłatek, a dłonie to jedyne, na co zakładam lateks. Diamenty na szyi, kurwo, tańczą mi baciatę. Diamenty na szyi, kurwo, tańczą mi baciatę. Twoje auto, mordo, warte mniej niż mój nadgarstek. Na prawej mam AP, a na lewej Billy Patek. Diamenty na szyi, kurwo, tańczą mi baciatę. Diamenty na szyi, kurwo, tańczą mi baciatę. Twoje auto, mordo, warte mniej niż mój nadgarstek. Na prawej mam AP, a na lewej Billy Patek.